Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Kacperrot i słuchajcie, dość późno nagrywam ten film, bo mi się najzwyczajniej w świecie nie chciało. Wbiliśmy sto subskrypcji, jak widzicie, chcę wam za to bardzo podziękować. Ale taki większy specjal to będzie dopiero wtedy, gdyż dojdą mi rzeczy z Allegro, które zamówiłem na konkurs. Chcecie konkurs? Napiszcie w komentarzu. Wejdę na informacje. I teraz na waszych oczach Chwila. I teraz na waszych oczach zmieniam opis kanału. A wiecie czemu? Bo ja będę dalej rozwijał ten kanał, czyli sto dziesięć subskrypcji jak wbijemy, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści i sto pięćdziesiąt. Okej. Jest. I słuchajcie, chcę wam podziękować jeszcze raz za to. I co, widzimy się albo w następnym odcinku Stardew Valley, albo już w konkursie. Jeszcze nie będziecie wiedzieć, na co to jest. Ale wszystkie o- osoby, teraz mnie słuchajcie, co mają iPhone'a. Spróbuję coś dla nas, dla, coś dla was wybrać. Ale większość rzeczy jest dla osób z Androidem, bo to będzie do telefonu. Więc możecie obstawiać, co to będzie. Z Androidem. To większość będzie, a spróbuję dla was z iPhone'em też coś znaleźć. No dobra, to będzie na tyle. Ja się z wami żegnam i cześć.